Warto wiedzieć. Sytuacje alarmowe. Numer alarmowy 112 i pomoc poszkodowanym. 112 to numer, który może uratować życie tobie lub innym osobom. Dlatego podpowiemy ci, co robić w sytuacji zagrożenia. Jesteś świadkiem wypadku, przemocy czy kradzieży? Dzwoń pod 112. Spokojnie czekaj, aż zgłosi się operator. Rozłączenie i ponowne połączenie wyrzuci cię z kolejki połączeń oczekujących. Opisz dokładnie, co i gdzie się stało. To ważne. Nie odkładaj pierwszy słuchawki. To operator pierwszy kończy rozmowę. W przypadku wystąpienia osób poszkodowanych dostaniesz również instrukcję, jak właściwie się zachować. Każde z połączeń jest rejestrowane. Pamiętaj, numer 112 może komuś uratować życie. Nie dzwoń więc bez potrzeby. Pogotowie ratunkowe wzywamy tylko w przypadkach nagłego, bezpośredniego zagrożenia zdrowia lub życia. W oczekiwaniu na przyjazd karetki pomóż. Udzielenie pomocy poszkodowanym jest obowiązkiem każdego z nas. Ale pamiętaj, najpierw zadbaj o własne bezpieczeństwo. Zabezpiecz miejsce zdarzenia, wystaw trójkąt ostrzegawczy, włącz światła awaryjne, nałóż kamizelkę odblaskową. Jeśli zdołasz, zgaś silnik i zaciągnij hamulec ręczny. Może przydać się także apteczka pierwszej pomocy i gaśnica. Jeśli nie masz ich pod ręką, zatrzymaj inny pojazd lub poproś inną osobę o te rzeczy. Oceń stan poszkodowanego. Sprawdź reakcję lekko potrząsając za barki i pytając, czy cię słyszy. Sprawdź, czy jest świadomy, czy oddycha. W sytuacji, gdy nie widzisz większych urazów, lekko odchyl głowę do tyłu i przyłóż policzek nad usta, obserwując, czy klatka piersiowa unosi się przez około 10 sekund. Kieruj się w miejsce, w którym będziecie czekali na przyjazd pogotowia. Ułóż w bezpiecznej pozycji pod warunkiem, że osoba nie doznała ciężkich urazów. Zatamuj krwotoki i zabezpiecz przed wychłodzeniem, okrywając kocem lub folią termoizolacyjną. Jeśli osoba nie oddycha, udrożnij drogi oddechowe i rozpocznij reanimację. Uciskając klatkę piersiową 30 razy. Zrób dwa wdechy i ponownie uciskaj klatkę 30 razy. I tak aż do przyjazdu pogotowia. W przypadku dzieci i niemowląt, osób, które topiły się, należy zacząć od 5 wdechów, a następnie kontynuować 30 uciśnięć, 2 wdechy. I tak aż do przyjazdu pogotowia. W przypadku dziecka ucisków należy dokonywać nadgarstkiem jednej dłoni. W przypadku niemowlęcia palcem wskazującym i środkowym. Gdy poszkodowany oddycha, ale nie jest przytomny, ułóż go w pozycji bocznej ustalonej i sprawdzaj co minutę oddech. Jeśli osoba jest przytomna, spytaj, jak się czuje, co się wydarzyło, na co choruje, jakie przyjmuje leki i czy jest na coś uczulona. Pozostań z poszkodowanym do czasu przyjazdu pogotowia. Jeśli sytuacja nagle się zmieni lub pogorszy, ponownie wykonaj połączenie na numer alarmowy 112.